Witam, z tej strony Kocyk, witamy was w trzecim już odcinku z serii Serious Sam z Roksem. Roxo.
Siema.
Dobra, lecimy dalej, gramy. Ostatni odcinek był nudnawy, nie?
To źle wróży. Według mnie.
Co ja na to poradzę? Ostatnio lepiej się grało, nie?
Mhm.
Dobra, lecimy. No ty stypy prowadzisz, mówię ci.
Ja jestem Mikołajem.
Tak na trzeźwo się nie da. Mikołaje zawsze są... On wstał, widziałeś? On się położył i wstał, o fuck.
Chłopak.
No to zobacz, oni leżą i wstają, patrz. Chyba przesadziłem. Wiesz, że ja zmieniłem poziom na bardzo trudny.
Co zrobiłeś?
Zmieniłem poziom na Serious.
Aha, spoko. <laughs>
Nie no, żartuję. Na hardzie chyba jest.
Chyba.
Nie wiem, czekaj, to sprawdzę.
Albo easy.
Czekaj, poziom jak jest. Tactical data. Strategy, enemies statistic. Roxo. Nie, to są twoje skille i w ogóle, ale nie piszę, jaki jest ten jest poziom.
Wiesz, że wszystko ci atak...
Hard, jest, piszę, poziom hard. Czemu ja leżę? O.
Lepsze pytanie, czemu ja mam 14 punktów życia i jeszcze żyję.
Bo nie umiesz umierać.
Tak, bo nie umiem umierać, ty. Czekaj, gdzieś za tą górką było punkty życia chyba, jak mi się nie wydaje. O.
A, tamte to się zrespią.
Jest życie i są punkty armor i amunicja.
Dobra, bierzemy to. Się przyda na pewno.
Oj, biegnie, biegnie koleś, biegnie. Tak, nie ma tak się wysadzić kamikadze. Wiesz, że tutaj chyba będzie ten koleś taki kamikadze na byku?
Ta. Ile w Seriousa może grać osób w kooperacji?
Do 4 jest przecież, bo masz w opcjach rozstawienie postaci do 4.
Aha. Już bodajże od czwartego odcinka możemy zaprosić dwie osoby, nie? Albo jedną.
<laughs>
Nie, to już obojętnie jest.
Zależy ile będzie. O, Megazord atakują.
W sumie serwer łatwo utrzymać, bo to za dużo nie wymaga. A to z Gwiezdnych Wojen wzięli, mówię ci.
Tak, Star Wars. Są te, jak to się nazywa, jak atakowali tą bazę wtedy. No za pleców też jest jeden, ty. A no teraz to chyba trochę więcej do rozmowy mamy, wiesz?
Zaciukali mnie.
A żeś dobił go.
No.
Spoko, dalej się nie dało zrespić.
Fuck. Chciałem go z kosy wziąć już. No to jest głupie to chodzenie, przynajmniej żeby tu sprint był, nie? A pobiegam sobie jak w GTA. W ogóle skacz jak sierota.
A, chciałem go z kosy zdjąć, ty chłopie. <laughs>
<laughs> Ja. Nie, czekaj, jak to... O dobra, mam drugą mamę.
Musi uśmieć tą ostatnią rakietą.
No nie, no masakra, skąd to się tu wzięło?
<laughs> Ostatnią rakietą, bo ona jak pada, to jedną rakietę wystrzeliwuje.
No to żabki widzę lecą.
One mają chyba jeden punkt życia, jak mi się nie wydaje, wiesz?
To, ale mogą dużo ci zrobić, ich jest dużo.
One są jak radziecka armia na masę.
<laughs> Tak. No wiesz, oni wszystko robią na masę.
Przeskoczyła cię. <laughs> Nawet trafić nie możesz. Dobra, to idziemy do przodu. I wiesz co, gdzieś ci wie, na początku, jak pierwszą mapę masz, co nie?
No.
To tam pójdziesz tym długim, długim chodniczkiem, to masz pełno tych megazordów czerwonych, co nie? A tutaj masz już więcej broni i w ogóle, ale masz tylko dwa były.
No bo kto ci idzie w tył na początku? Hadouken leci.
Widzę, tam jakiś snajper jest.
Mógłbyś pomóc.
No idę przecież. <laughs> I dostanę headshota od mega z tego, od Hadokę.
Dobra, chyba już po wszystkim jest, nie?
Jak to nie lata jeden?
Już nie.
Gdzie on jest? No co on odpierdala? Gij. Ono odpierdala, o, to było ono. Ty właśnie, dalej nie sprawdziłem, czy ta gra jest od 18 od przodu.
O. Fuck, fuck.
No i tak to jest, jak się zapierdala przed siebie. Ale te kulki wracają się.
Co najlepsze, że one latają za mną.
Wiesz, że te kulki są takie samonaprowadzające?
Jak ty go zabiłeś w ogóle?
Z dwururki.
Z rurki, z kosy.
Mam uprawnienia na dwururkę.
Now that's some serious firepower.
<laughs> O kurde.
Rozwalił posążek!
Ej, teraz jakoś szybciej poszło.
No bo był wyrzutni rakiet.
This is getting serious.
Tak, ta gra jest prawdziwa.
Ta wyrzutnia rakiet naprawdę fajna jest. Wszystkie te kopytniki już poszły?
<laughs> To było dobre. Ja zginąłem.
A to jeszcze lepsze było.
A już myślałem, że tego, że będę musiał przez całą mapę biec do ciebie.
<laughs> Dobra, to już chyba koniec. Nie, jeszcze nie. Nie jest koniec.
Czekaj, to się dało chyba zbugować, tylko jak to się robiło?
Ta, strzelałeś z wyrzutnią pod siebie.
To nie wyszło.
Strzelaś jakoś pod siebie wyrzutnią rakiet, coś takiego, o ile dobrze pamiętam.
Gdzieś rybek nie było jakiś? Czy mi się wydawało tylko? O, coś do mnie spadło, ty. Coś mnie atakuje.
Czekaj, to trzeba było te wszystkie powciskać, nie?
Ja cię osłaniam.
Dobra, ja to wciskam, czekaj. Jak to się wciskało?
No, pewnie E, jak w każdej grze, albo F, jak w GTA.
Nie, E to się na boki walisz. Nie mogę wziąć uzę. Już. Fuck, przyżarły się do mnie.
Aaaa.
Którym to się brało już? To chyba spacją.
Prawy przycisk myszki.
Prawy?
Prawy przycisk myszki, tak.
Aha, dobra.
Moje, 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 teraz ja, teraz moje. Cham jesteś, masz 5 punktów HP, więc niech poskakuj. Oho, ale...
A co on spał? Obudziliśmy go.
On się udawał, że go nie widać.
Tak, takie wielkie bydle leży ci na korytarzu na środku, nie?
Myślisz, że... Nie, nie widać, ty. Zamknął oczy i myśli, że go nie widać. Spoko, ty wiesz, że za tobą był kostek?
Tak.
A to jesteś lewy.
O, za tobą się coś przyżarło.
Czekaj. A gdzieś ty jest cham cholerny.
<laughs>
Hehehe. <laughs>
Jaki śmiech.
Ja widzę, ej, no nie, ja nie chciałem przez to wchodzić, ty. Mi się pojawiło takie lustro i wiesz, taki wiesz.
A.
Dobra, to tam z nimi się walcz, a ja będę szedł do przodu, dobra?
Nie, ja też uciekam do przodu. Ja mam wyrzutnie rakiet i mam jeszcze z nimi walczyć, no. Oj, sam się zabiłem niechcący.
<laughs> Brawo.
A tu tak ślisko to było? Nie, to nie tu. To było ślisko?
Co za cham, ty.
Tak.
Dobra, gdzie ja jestem?
Jakąś papirusa zdobyłem, nie wiem. Jakiego?
A, to tam w dół, po tych schodach trzeba było teraz.
A tu da się driftować, Jacek.
Tak się da driftować.
No pamiętasz ten lód tutaj? Patrz, drift.
Jaki lód, gdzie ty lód widzisz, ty? Ja widzę żabki. Ty jesteś po las.
No jestem tu, driftuję sobie. O.
No tutaj sobie, ty, wiesz, dużo mi to mówi.
A, drift, drift, drift. Czekaj, zobaczymy, jak to wygląda. O, jak Jackson normalnie. Hihi, haha. Dobra, idę do ciebie.
Ty wiesz, ja to te punkty nabijam i nie wiem jak ty. Ej, które masz miejsce u góry, czy masz napisane na środek u góry?
Pierwsze.
Jak ty możesz mieć pierwsze, jak ja mam pierwsze?
Ja mam pierwsze.
Gdzie masz tą podłogę?
Tu chodź.
Ha, tutaj masz drifting. A wiesz, że te posągi da się rozwalić?
<gasps> Rozwaliłeś posążek. Czego będę się modlił?
No Boga.
Do posążka. Fajne, nie?
Tak bardzo. Zrobię sobie taką w pokoju, wiesz?
Driftować. Fajnie, przyjdę do ciebie driftować.
Czemu tu nie ma spadochronu? Dobra, gdzie to trzeba iść?
A. <laughs> Czemu tu nie ma spadochronu?
<laughs> Spadochronu.
Czekaj, pójdziemy? Tu trzeba.
Dobra, wybieramy drogę. Po lewej są żabki, a po prawej jest tego, Megazord.
A z tyłu był kopytnik i z tyłu też masz megazorda.
Z tyłu to w ogóle jest masakra.
Tu tylko się da iść na prawo sobie, wiesz.
Ja chcę w lewo.
Nie da się.
Analizuję.
Nie da się, tu trzeba przejść.
Da się tam... O, to to jest. A to będziemy musieli do tych drzwi klucz zdobyć, więc wiesz, tamtych. Bo ja nie lubię ciemnych pomieszczeń. Ej, poczekaj na mnie! To za cham.
Chodź.
Właśnie drzwi zamknęły, co mam zrobić?
Gdzie się drzwi zamknęły? Ano? No to masz problem. <laughs>
Tylko jeden z kostek był.
A co ja mam teraz tu zrobić, bo nie mogę przejść. Ej, o co kaman? Musisz coś tam zrobić. O,
Jak to mam coś zrobić, ty? Jak to mnie tutaj cała chmara...
otworzyły się.
Spoko.
A, tu pod wodą będzie bodajże. A nie, tutaj, dobra. Ja idę do klatki jak co.
Ale wiesz, że nagle... Nie, czekaj, ty musisz chyba na mnie też czekać w tej klatce.
Come on, you ugly freaks!
Ale co ty zrobiłeś teraz?
Co?
Nie wiesz, że teraz będzie pełno tych kostków biegło w kółko?
Wiem.
A jestem na zewnątrz?
Sorry. <laughs> A mi nic nie zrobią.
No super, a mnie zabiją zaraz.
To chodź tutaj, ja cię pomogę.
Dobra. Tak, chodź tutaj, ty. Biegam w kółko wokół ciebie.
Te z głowami przychodzą, nie? One są tak cienkie.
<laughs> Takie cienkie ty.
Mówię ci, że jak głowa się zmieści, to wszystko, nie?
Seriously, is that the best you can do?
Tak.
<laughs> O, o.
Uh-oh.
On zawsze wyzywa.
A teraz radź sobie sam, ty. <laughs>
O fuck.
Tylko, że...
Jakiś taniec szamana, słyszałeś jakie to odgłosy? Masakra. Armagedon.
Już? Tyle? Już tam bieg, już nie biegnie. <laughs> Tam jest.
Wiedziałem.
No za tobą ciągle. Dziękuję.
Ja idę tutaj na prawo.
Nie na prawo.
I tu nic nie ma.
Aha, spoko. To wiesz, że mogłeś te drzwi główne zamknąć?
Nie, nie wiedziałem o tym.
Spoko, to masz takie...
A nie, jakieś kolce ci, nie? Tam odblokowałem.
Thompson jest. Thompson jest.
Gdzie? Tam pod wodą?
Nie, tutaj. Tam za tymi drzwiami.
Aha, już byłeś pod wodą? Ile ten odcinek w ogóle trwa już? Ej, ja nie mogę nigdzie przejść, najlepsze jest, nie?
Tu masz tutaj, te drzwi się otwierają, zobacz. Co jest? Ty naciśnij, o, widzisz? Otwierają się, kurde.
Dobra. Thompson, Tomigana. To normalnie taki odgłos jak masz z kapitana bomby, nie?
Co?
No kurwie.
Chcę tam wejść, ty, ja tam chcę wejść.
To ja chcę do światełka, jak ćma.
<laughs> Jak ci ma? Dobra, tutaj gdzieś były drzwi.
Dobra.
Chyba.
Światełko, światełko.
Gdzie? Puka się najpierw. Pierw. No chodź tu, głąbie, nie te drzwi, tamte drzwi. Tam.
Ja chcę do światełka.
Co mi to obchodzi? Chodź tutaj.
Dobra.
Mówię ci, jak zielone perło wyglądasz. No, drzwiami!
No, to jak Mikołaj.
Tam masz drzwi.
Wiem.
500 zł będzie.
Odezwał się normalnie, kurde, oprowadzacz po Serious Samie.
No to ja jestem Serious Sam, a ty nie jesteś Serious Samem. A teraz ja, teraz moja kolej.
Jestem zielony
No co ja zrobiłem?
Dobra. Dobra, to będziemy tutaj kończyć czwarty odcinek.
Zginąłem.
Coś ty zrobił.
No co to ma być? Ty znowu mam ten kawał biec. To chwilę potrwa.
Gdzie ty jesteś?
No ja muszę od tych drzwi tu biec do ciebie.
Dobra. To już sobie kiedy indziej tam dobiegniesz. My kończymy na razie ten odcinek. Mam nadzieję, że...
O, jestem koło ciebie. Siema.
Dobra.
No, możemy iść dalej.
Nie, nie idziemy dalej. Kończymy ten odcinek.
Dobrze, to kończę odcinek.
Kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało. Czwarty już będzie odcinek później, nie?
Trzeci?
To jest trzeci.
To trzeci, a czwarty będzie następny.
No, to czwarty postaramy się nagrać już z jakimś gościem. Nie wiemy, kto jeszcze będzie. Zobaczymy. Jak chcecie, to wpiszcie. Pierwsze dwie osoby albo jedna, zobaczymy jeszcze, wylosowane będą z nami grać.
Potem do wody zginąłem, ale dobra.
Dobra, mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Cześć.